Nie bardzo i nie mogę Cię i mieć przed ciebie i nie Co tu stoi za maszyna? Dobrze, dobre wieści. Dzisiaj będzie wymieniony ten czujnik położenia wału. podepną też czujnik uderzeniowy. I dzisiaj się okaże, że to nie jest spowodowane od czujnika, bo. Mówiłem wam już o tym co się tam stało ostatnio. Bardzo dziwny. A mianowicie zaczęło no, mi się ten płyn chłodniczy grzać. No i dochodzą do tego dzisiaj go na podności, zrobią czy nie ma jakichś wycieków. Czy to silnik w czy jest jakiś wyciek. Albo to będzie od czujnika takie dziwne akcje, bo mi się wydaje, że tam był powiedzmy element taki elektro, elektroniczny. Kurwa, te kurtki mi takie gówno wyszło. No, bo to tak zaczął się coś tam dziać, jak mi akumulator się ruszył oraz takie ciustwa powyskakiwały. Także podejrzewam, że to może być tego No także się okaże. Raczej będzie dobrze. Jak nie to nie widzę robić uszczelki pod głowicą. Ale nie myślimy na... Nie myślimy do przodu. Idziemy w dupcyć przed treligóweczka i na siłownia. Bardzo duże już się załatwiłem Zetka wolne od gruby Człowiek jest jakiś taki spokojniejszy Zawirowany były Teraz już wiem, że jest poniedziałek No ja wiem Wczoraj myślałem, że jest poniedziałek No i dzisiaj, dzisiaj już jest poniedziałek 3 szósty wygoda Wygoda Wygoda, Arbajt! Kręcam się. Nie, szola stoi! Szola stoi! Kajś na... Murcki Staszic się zaczął terapolić na 900. Także fajne te wydobycia mają tam, jak na Bielszowicach prawie. Na no, Murcki Staszic był fajna, fajna akcja, była na patentusie. Kto wie, ten wie. Nowy oddział powstał, LGBT1. to robię. Tu jest wolny, weź jest wolny, Tu jest wolny, wiesz? Ja no jakimś klastrzem chcę robić. Aaaa! Poczekaj, to ja się najwyżej przesuwa, jest No Widzicie dzisiaj w neoprenach na łokcie? Nie są to gladiatory, ale to są te zwykłe neopreny. Także nie czuć, żeby Ci coś pomagały. Bardziej tylko chodzi o to, jaka żyła. To bez walenia. Chodzi tylko o to, żeby Ci ogrzało stawy, łokieć, żeby nie cierpiał. Może był ciągle rozgrzany, bo teraz zima, trzeba się grzuć. Także Marcin się zmusił na trening. czarne bo czerwone sobie na razie zostawiłem bo tu przy, przy wąskim fest potrafi mi wygiąć tę łokieć a tu widzicie, teraz nie ma szans, że tak sobie zostawię. No. taki ran na małcin no także nie ma lekko coś tam działamy pondą pamiętajcie chcecie zamywać pondonta Poundant to jest słuszny kod na 10% ziszki, jest im paleciak. No i że będę gadał o tym, o tym, wiadomo, Monster Power. Jak czegoś nie wiecie, jak coś chcecie jakiejś pomocy, to walcie do mnie, pomogę. Jak nie potraficie, jak nie wiecie, nie wiecie wiedzieć, jak dobrać rozmiar i tak dalej, to Marcin zawsze służy pomocą. I pamiętajcie, jak coś kupujecie z ze Monstera. To zachowujcie sobie zawsze paragon, bo macie możliwość zwrotu do pół roku. Jakby się coś działo i dostajecie nowy, nowy całkowicie sprzęt. To się dzieje, jak jest jedyny słuszny kot. <grystanie> Żulski, żulska. Jademy, jademy 120 polskich kilogramów. na 6, wymęczony, karty z pauzą Także jest to, że mi się wąsko lepiej wycisku Jak szeroko Mniej bolesny, odczuwalny ból Zero Nie byłem na wadze, także wchodzimy Uuu, jak ładnie, 169 69, czy to jeszcze kogoś dziwi? się ostatnio mega staro, Fajnie Kwa. Ale i tak najważniejszy to jest lodzik. Nic nie zastąpi lodzika. Także wiesz co robić, żonko. Raz, dwa, trzy, tancują Nowe EAA od KFD! Pizdez!